To zrobimy sobie drugą część o relacjach. Ja tutaj opowiem, jak z mojej strony to wszystko wygląda, jak Bóg patrzy na relację, którą macie, którą będziecie mieć i czy na pewno chcecie mieć relację. <laughs> W dzisiejszych czasach bardzo popularne się zrobiło mieć kogoś przy sobie, bo fajnie z kimś gdzieś wyjść, z kimś porozmawiać, podzielić się swoimi emocjami, przeżyciami, problemami. No i fajnie mieć obok siebie osobę, która zawsze może gdzieś nam tam wesprzeć. Świat nam trochę wmawia, jak powinna wyglądać relacja poprzez właśnie Instagramy, Facebooki i tak dalej. Też w szkole widzimy, nie wiem, w szkole też miałam dużo przykładów, jak relacja mogłaby wyglądać. I nie jest to najlepszy wzorzec, bo generalnie u mnie w klasie, jak miałam 17 lat, to już dwie dziewczyny skończyło aborcją i nie jedną, więc tak się to wszystko kończy. I miłość często jest w świecie odbierana, jak czuję, no to kocham i jak już coś czuję, to wtedy mogę być tym człowiekiem. I zazwyczaj się kierują ludzie w świecie emocjami. I gdybym ja się kierowała emocjami, to na pewno bym nie była w tym miejscu, w którym teraz jestem. A jakbym się wcześniej jeszcze nie kierowała emocjami, to już bym była dawno dalej. Też Duch Święty bardzo mocno pomaga, jeżeli chodzi tutaj o kierowanie się emocjami, o pokój, o poczucie, że nie jesteś sam, bo Bóg właśnie daje to poczucie, że zawsze jest przy tobie i w każdym momencie możemy się do Niego zwrócić, kiedy nam się wydaje, że jesteś sam, to nie jesteś sam. I teraz ja miałam w swoim życiu też relację, która była wcześniej jeszcze z osobą niewierzącą, która nie była według Bożego porządku, według Bożego standardu. I później mam relację, <laughs> która nie wiem, czy była w ogóle jakąś relacją przed małżeństwem, ale bardzo szybko to doszło do małżeństwa właśnie. Kiedy jakieś tam nie emocje właśnie na mnie narzucały się, to właśnie wchodziłam sobie właśnie atmosferę i próbowałam się modlić, prosiłam Ducha Świętego, żeby właśnie zabrał wszystkie te emocje, zabrał strach, zabrał to, że jestem jakaś odrzucona, że i to nawet już nie chodzi o jakiś związek, tylko po prostu, że nie ma obok mnie osoby, to bardziej już nawet nie chodziło o osobę, o związek, tylko że nie ma jakiegoś przyjaciela czy przyjaciółkę, z którą mogłabym się podzielić jakimś przeżyciem. I często się modliłam właśnie tak z tym, że Panie, zabierz moje uczucie, nie chcę odczuwać jakąkolwiek w ogóle emocje związane odnośnie drugiej osoby.
Teraz w świecie fizycznym, bliskość fizyczna jest bardzo traktowana jako eksperyment i zabawa, jakaś przyjemność bez zobowiązań. A są też elementy, a nawet prawa duchowe w związku, które Bóg przeznaczył tylko dla małżeństwa, czyli na przykład w moim objawieniu, w naszym objawieniu z mężem, przed małżeństwem nie wolno nic. <laughs> I teraz nic to nic, nic totalnie nic. <laughs> Możecie tylko na siebie patrzeć, to jest taka prawda. Jeżeli nie chcemy wejść w jakieś przekleństwo, no nic. Tak. I też w świecie fizycznym nie jest to traktowany związek jako przymierze, tylko będziemy razem, a sprawdzimy, jak nam będzie razem, a zamieszkajmy razem. Często znam osobiście osoby, które mieszkają po prostu 9 lat ze sobą, nazywają się partnerami, mają wspólne dzieci, na czym się później kończy, że po prostu dziewczyna zostaje sama z dziećmi, a tutaj druga strona się wycofuje. I to właśnie związek po latach, tak? Związek po latach, który nie był według Bożych standardów, tak się kończy. I zazwyczaj to się kończy depresją, zranieniem, poczuciem wykorzystania się. Później się pojawia już strach i niezaufanie do drugiej osoby. I ciężko później wejść w ogóle w jakikolwiek drugi związek, tak? Komuś zaufać. I później się zaczynają psycholodzy albo osoby kończą na kościele Revival. Też pewnie macie jakieś przykłady swojego życia, czy nawet przykłady, jak wyglądało małżeństwo w waszej rodzinie. Nawet wasze rodzice na przykład, tak? To jest też często różne są przykłady. I teraz, czym jest relacja w ogóle według Bożych zasad, standardów i też sobie trzeba uświadomić, że są prawa duchowe, które musimy przestrzegać przed małżeństwem. I jeżeli będziemy tego przestrzegać, to później nam będzie łatwiej też wejść w tą relację z drugą osobą. Łatwiej będzie też oddać tą relację Bogu. I też jakoś nie jestem mega specjalistką od związków, ale to, co przeżyłam i jakie mam osobiste objawienie, to się podzielę. Czyli powtórzę jeszcze raz. Dla mnie wchodzenie w związek, w relację przed małżeństwem, nazywają się to spotykanie się w świecie z osobą, z którą nie zamierzasz sobie wziąć ślubu, nie ma sensu. Bo w tym momencie jedna i druga osoba ma jakiś, mamy też, wszyscy mamy duszę i wtedy już się zaczyna tworzyć związek duszewny i się nasze emocje tutaj wchodzą w grę. Po prostu ja nie widzę, żeby każda z osób traciła swój czas, swoją energię, emocje na drugą osobę, z którą nie widzicie po prostu przyszłości, tak? Nie ma to sensu.
Tak samo wchodzenie w związek z osobą, która jest niewierzącą, raczej wam się nie uda tej osoby nawrócić. Osobiście nie znam takich przykładów, ale może Bóg różnie działa, więc nie powiem, że nie. Na pewno nie znam takiej osoby osobiście, takiego małżeństwa, które po prostu gdzieś tam się nawróciło. Moi rodzice, to jest też drugi przypadek. Moja mama się nawróciła, kiedy miała już dwójkę dzieci. Chyba znowu wywaliło. Moja mama się nawróciła, kiedy miała dwójkę dzieci, a tata się nawrócił kilka lat temu, więc to po prostu doszło po latach. Chociaż zaczynali też w świecie. I jak jest już taka osoba, z którą chcielibyście mieć związek, a ta osoba nie jest wierząca, można sobie dać jakiś czas, na przykład dać sobie tylko niedużo, <laughs> 3 tygodnie, myślę, że to wystarczająco. I można też zadeklarować do Pana, ja tak też robiłam, tylko u mnie to troszeczkę się przedłużyło, z 3 tygodni zrobiło się 3 lata. Można po prostu do Pana powiedzieć na modlitwie: Panie, jeżeli to nie jest osoba od Ciebie, to proszę odetnij to ode mnie, jak szybko to się da. U mnie to po prostu się wydarzyło, jak dobrze pamiętam, chyba po 2 dniach i po prostu nawet nie odczułam brak tej osoby w swoim życiu, jakby jego nie było. Osoba niewierząca, czyli osoba fizyczna, która nie wie, kim jest Bóg, nie będzie w stanie zrozumieć was, osób duchowych, i co mówicie. Tak samo jak mówicie o rzeczach duchowych, o proroctwach, o snach, o wizjach, to nikt nie jest w stanie was zrozumieć, bo oni będą myśleć, że jesteście nienormalni. Tak. I ta relacja będzie na pewno bardzo słaba. A już na pewno o proroctwach nie porozmawiacie. <laughs> To już inny temat. Wejście w relację to jest świadoma decyzja, to jest odpowiedzialność, z której też wynika szacunek do drugiej osoby, miłość i okazywanie miłości. I tu już bardziej mówię pod kątem małżeństwa, jak już macie taką osobę, z którą wiecie, że jednak to jest wasza żona czy wasz mąż, to musicie sobie też w głowie ustanowić, że nie żyję już ja sam dla siebie, tylko żyję dla drugiej osoby. I zanim wejdziecie w związek, w którym już wiecie, że to może być wasza żona czy wasz mąż, muszą być niektóre rzeczy w waszym życiu poukładane. Na pewno to emocje, musicie kontrolować i zarządzać swoimi emocjami. Musicie milczeć w sytuacjach, kiedy bardzo chcecie coś powiedzieć. Muszą być też poukładane finanse i służba. Bo przyjdzie moment, gdzie będziecie musieli wspólnie gdzieś zamieszkać i przyjdzie moment, kiedy mąż będzie musiał utrzymywać swoją żonę. <laughs> I teraz moment spotykania się. Co wolno przed ślubem? Drugi raz powtarzam, nic nie wolno. A jeszcze kiedyś słyszałam takie zdanie na nauczaniu, że możecie robić przed ślubem wszystko, co możecie zrobić w obecności swoich rodziców. <laughs> Czyli patrzeć na siebie. Też dwie osoby w relacji już jest taki związek, taka relacja, ustawiają sobie te granice. Wy sobie ustalacie te zasady i jeżeli chcecie, żeby ten związek zakończył się małżeństwem, Bożym małżeństwem, to musicie mieć czyste intencje wobec drugiej osoby. Jak macie czyste intencje wobec drugiej osoby, też macie czyste serce nakierowane na Boga. Nigdy nie możecie zapominać o Bogu. Musicie też pamiętać o drugiej osobie, tak? To też nie jest tak, że jak się nie patrzymy, jak tylko się patrzymy na siebie, to teraz olewamy tą drugą osobę, tylko też pamiętamy, że nawet zrobienie zwykłej herbaty <laughs> ma sens. Kwiatek jeden ma sens, wszystko ma sens, tak? Po prostu to nie musicie okazywać sobie miłość przez przytulanie się, trzymanie się za rączki, czy nie wiadomo co, po prostu okazywać uwagę drugiej osoby, tak? Osobie. Czasami trzeba wysłuchać drugą osobę, czasami trzeba wesprzeć, czasami po prostu trzeba być. Jak nie wejść w relację z osobą niewierzącą? Kiedy zakończyłam poprzednią relację z tą osobą, zrobiłam też taką deklarację. Deklarowałam do Pana na modlitwie, że Panie, ja już nigdy więcej nie wejdę w związek z osobą niewierzącą i jeżeli już będzie relacja następna, to już będzie mój mąż. I nie traciłam czasu, nawet jak to zadeklarowałam, to bardzo szybko się pojawiło dużo osób w tym tygodniu. Bóg też sprawdza serce, bo to, co mówicie, to od razu przyjdzie sprawdzenie, czy po prostu mówicie to na poważnie, tak? Bo ja na przykład 3 lata miałam jedną relację, później jest modlitwa, no i skąd Bóg wie, pewnie wie, ale <laughs> jak postąpicie, tak? Jakie są intencje waszego serca? Tak. Za każdą deklaracją idzie sprawdzenie. Też jest tak, że w kościele mogą do was podchodzić różne osoby i mówić, że Bóg im objawił, że ktoś może być jego żoną czy jego mężem, tak? Sama byłam w takiej sytuacji i nieraz. I też trzeba mieć rozróżnienie, tak? Bo to nie chodzi o to, że osoba teraz jest w kościele, służy Bogu, służycie razem, macie wspólne poglądy na życie i od razu to musi być wasz mąż czy wasza żona. Tak nie jest. Też musicie mieć w tym rozeznanie.
Też kiedy zaczynała się nasza relacja z Maciejem, ja nie wiedziałam, że Maciej będzie moim mężem, chociaż już miałam sny, ale te sny przypomniały mi się już, jak byliśmy zaręczeni. Nigdy na Macieja nie patrzyłam pod kątem swojego męża. <laughs> Tak. Nigdy nie byłam nastawiona, nigdy. Nie byłam nastawiona na związek po prostu z Maciejem i z kimkolwiek, bo stwierdziłam wtedy, akurat zaczynał się taki mój czas, że wchodziłam w służbę, zaczynałam bardziej służyć Bogu, chciałam w ogóle cokolwiek robić dla Boga. Odnowiłam swoją relację z Panem. I wtedy właśnie zaczęła się młodzieżówka, jakieś uwielbienie, to sprzątanie w kościele w ogóle. I no to nie był mój priorytet wtedy. Szczególnie jakiś małżeński już związek, to już nie był dla mnie ten czas. Ale tutaj Bóg miał inny plan na moje życie, na pewno lepszy niż ja mogłam sobie wymyśleć. I kiedy Bóg mi objawił już męża przez prorokini, która była rok temu przez Cecil, nie byłam bardzo zadowolona z tego powodu, bo mówiłam do Pana: Panie, przecież ja tu jestem nastawiona na Ciebie, na służbę, jaki mąż. Skąd on tu się wziął? Wszystko było okej, a teraz mąż. Ale też nie wiedziałam, że tak szybko wszystko pójdzie, bo ona też mówiła o datach, a ja po prostu sobie nie mogłam tego w głowie poukładać, jak tak szybko. Ja tu dopiero wchodzę w relację z Panem, a tu związek małżeński. Ale też miałam moment, że nie wiedziałam, czy to jest może od Pana, czy nie, mimo tego, że tam dostawałam różne potwierdzenia. Też sobie zrobiłam taką deklarację do Pana na modlitwie, że Panie, jeżeli to jest faktycznie ten człowiek od Ciebie, jeżeli to jest mój mąż, to proszę potwierdź mi to w ciągu 7 dni. I bardzo szybko dostałam potwierdzenie, chyba po 2 dniach, ale też zastanawiałam się, czy to na pewno jest ten człowiek, bo nie chciałam drugi raz wchodzić w relację, która nic za sobą nie będzie niosła, szczególnie dla Boga. I teraz do dziewczyn zwrócenie. Jeżeli wasz chłopak, gdzie to jest tu? Jak to można nazwać chłopak w relacji przedmałżeńskiej, nie traktuje was jak Bożą żonę, to powinniście mu o tym powiedzieć. Albo ma zmienić podejście do was, albo ma was zostawić. Bo nie ma co marnować swojego czasu, a jak już jest ta relacja, to na pewno Bóg dla każdej osoby ma przygotowaną prawdziwą miłość. Oczywiście przed małżeństwem ciężko okazać drugiej osobie tą, znaczy siostrę czy męża, czy siostrę traktować jako żonę, a brata traktować jako męża, ale właśnie to, co mówiłam, w tych prostych rzeczach widzimy właśnie tą uwagę, która druga osoba chce ukazać nam.
Tak. I jeżeli tutaj chodzi o żonę, to bardzo jest dobry, mocny opisany punkt, jaka powinna być żona w Przysłów 31. To możecie sobie przeczytać, tam jest cały rozdział o tym. A jak ma mąż traktować swoją żonę? W Efezjan 5, 25. 25. I tak jak mówiłam wcześniej, związek to jest świadoma decyzja, tak? U nas nie było żadnego spotykania się, było kilka spacerów i mieliśmy chyba na początku jeszcze kursy sil proroczy. Codziennie praktycznie spędzaliśmy czas razem, około parę godzin, ale nigdy nie rozmawialiśmy w sumie, bo zawsze to było albo już późno. I jak już był czas na rozmowę, to nasza rozmowa była o Bogu zazwyczaj. I właśnie to było to, że mieliśmy wspólnie na sercu Boga, poznanie Boga jeszcze lepiej. Nie wiem, czy byliśmy nawet przyjacielami przed małżeństwem, bo bardzo mało naprawdę rozmawialiśmy ze sobą. Chociaż to nie jest złe poznać drugą osobę, tak? Co lubi, czego nie lubi. Ja akurat teraz poznaję, co tam Maciej lubi, czego nie, tak samo on. Ale to akurat możecie robić przy małżeństwie. <laughs> Tak. I ja też nie szczaiłam, kiedy w ogóle doszło do momentu oświadczyn i za każdym etapem chciałam odciągnąć ten moment właśnie małżeństwa, a z każdej strony dostawaliśmy potwierdzenie, że to ma być w sumie już i tak naprawdę to chyba ja tylko odciągałam ten moment i moje słowa, które wypowiadałam, a później zbierałam z tego owoce. Więc jeżeli to jest wola Boża, żebyście byli w małżeństwie, to nigdy nie uciekniecie od woli Bożej, tak? I tak Bóg cię dogoni. <laughs> Także relacja to też przymierze, akt duchowy, decyzja, jedność ducha, szacunek do drugiej osoby, szkoła też pokory i uniżenia. To jest relacja, to można powiązać sobie jako obraz relacji Boga z człowiekiem i właśnie to jest opisane w Efezjan 5:25. I jeżeli nie jesteś gotowy na związek czy na relację jakąkolwiek, to lepiej w tą relację nie wchodzić, a lepiej zająć się służbą, poznać Boga i swoją tożsamość w Bogu. Zanim wejdziesz w relację, zbuduj sobie prawdziwą i żywą relację z Bogiem. Stań się Jego przyjacielem najpierw, a później szukaj sobie drugą osobę. A jak już się staniesz przyjacielem Boga, to raczej On przyprowadzi tą drugą osobę bardzo szybko. Naucz się dyscypliny nad swoją duszą, poukładaj najpierw swoje życie z Bogiem na Bożych zasadach. Wejdź w służbę i skup się na Bogu. I wiedz, że On zawsze jest przy tobie, nigdy nie jesteś sam. Czasami jak jest taki moment, że jesteśmy w życiu sami, to też Bóg nas może od kogoś i od czegoś chronić. To nie jest tak, że Bóg bawi się z twoimi emocjami. I w odpowiednim czasie będzie odpowiednia osoba.
I tu mam też kilka punktów spisanych, Max właśnie ich też podał. Postaw Boga na pierwsze miejsce. <laughs> Postaw Boga na pierwsze miejsce. Umów granice z drugą osobą, szczególnie przed ślubem, tak? Pamiętajmy, że muszą być te granice ustalone, umówione, komu to przeszkadza, tak? My mieliśmy tak, że w jednym dniu do Maćka zadzwoniła prorokini. Ja wracałam do domu i dostałam myśl, że nie możemy się trzymać za ręce na przykład, tak? I nie wiedziałam, jak mam to powiedzieć, a przychodzi on jakby z jego inicjatywy, on jakby wziął tą rozmowę w swoje ręce i on to powiedział i to właśnie mega było. Też Duch Święty wie, jak prowadzić, bo ja nie wiedziałam, jak tą rozmowę w ogóle zacząć. Miejcie czyste serce i czystość przedmałżeńska to nie zakaz, tylko ochrona dla nas i dla naszej przyszłości. Zamiast tego, żeby się śpieszyć, to ufać Bogu, a On poprowadzi i we właściwym czasie będzie wasza osoba. Im dalej my jesteśmy, tym więcej Pan nam objawia, co nam wolno, a z czego musimy zrezygnować. I tak jest, im większą mamy relację, im głębszą mamy relację z Panem, niektóre rzeczy same odpadają i przechodzą właśnie tak, jak my dostaliśmy wtedy jednego dnia, że po prostu nie możemy trzymać się za ręce, tak? Jeżeli ktoś myśli, że to nie ma znaczenia, to ma znaczenie. Tak. Miłość to decyzja, nie tylko uczucie. Relacja zaczyna się od serca przemienionego przez Boga. Czystość serca buduje waszą czystą relację i prawdziwa relacja opiera się na służbie, a nie na oczekiwaniu. Jak nie będzie oczekiwania, to nie będzie zranienia waszego serca. I jak relację zbudujecie na skalę, którą jest Chrystus, to nikt tą relację nie jest w stanie zburzyć. Z mojej strony wszystko. Amen. Jak ktoś ma jakieś pytania odnośnie relacji naszej z Maciejem, jak to było u nas, to zapraszam. Nie ma żadnego problemu, opowiem, jak to było. Tak, do pastora młodzieżówki. <laughs>